Dzień dobry, jesteśmy w studiu na Radzie Prezydenckiej, mamy wszystkich kandydatów.
Chwileczkę. Słuchajcie, ta debata nie ma sensu. Musimy wam coś powiedzieć, rodacy. Wiemy, że od zawsze bardzo się kłóciliśmy.
Ale po zatrzymaniu się i spojrzeniu, jak bardzo Polacy się przez nas podzielili,
postanowiliśmy od teraz żyć w zgodzie.
Nieważne, kto z nas wygra te wybory. Wszyscy jesteśmy wygranymi.
I ze względu na to, że jesteśmy wszyscy wygranymi, postanowiliśmy wszyscy połączyć się
w turboprezydenta.
Narodową sensation.
Jedzmy razem Prince Polo, drodzy Państwo!
Panie pośle Suski, słucham.
Frankfurt, bo miasta też wchodzą.
Zaczyna się Kongo, drodzy Państwo.
Nie pamiętam dokładnie tego.
Czy możemy cofnąć czas? Nie.
Będziemy razem w nim z szacunkiem dyskutować i podejmować decyzje, nie patrząc na nasze poglądy, tylko patrząc, co potrzebują Polacy.
Hej kochani, żałujemy, co mówiliśmy, czy możemy do was dołączyć?
Oczywiście chłopaki. Wszyscy są zaproszeni.
Bardzo lubię grapę, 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 grapę. Ja bardzo, bardzo lubię grapę, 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 grapę. Ja bardzo, bardzo lubię grapę, grapę, grapę.
Omyg, czy to Grappa Ice autorstwa Bartka Sitka, Rocket Raptora i generatora Frajdy?
Yeah.
Uwielbiam ten kawałek.
Lubię grapę Ice, grappa Ice.
Ej kochani, chyba trzeba ten moment uwiecznić. Chodźcie. Lech Kaczyński.